Gdy w dwa tysiące jedenastym roku dwudziestopięcioletni Mateusz Kościukiewicz poślubił starszą od siebie o trzynaście lat rozwódkę Małgorzatę Szumowską, wielu sądziło, że robi to dla kariery i przewidywano, że jego uczucia szybko wygasną. Jednak para aktora i reżyserki wciąż jest razem i cieszy się mianem jednej z najszczęśliwszych par w polskim showbiznesie. Zapytani o sekret swojej relacji, jednogłośnie wskazują na kluczowy element. Małgorzata Szumowska była już po rozwodzie z operatorem Michałem Englertem i wychowywała syna z nieformalnego związku z montażystą Jackiem Drosio, gdy zwróciła uwagę na młodego aktora. Mateusz Kościukiewicz, który porzucił studia w krakowskiej szkole teatralnej, uczestniczył wtedy w kursie aktorskim w Paryżu, gdzie Szumowska przygotowywała się do nakręcenia filmu Els. Ich spotkanie w stolicy Francji zapoczątkowało gwałtowne uczucie. Romans Kościukiewicza i Szumowskiej stał się towarzyską sensacją. Nawet ich znajomi byli sceptyczni. Gdy zaczęliśmy się spotykać, wywołało to dużo fermentu i skandalu. Myślę, że teraz, na szczęście, dla nikogo to już nie jest temat, dzieliła się reżyserka podczas jednej z wizyt w programie Dzień Dobry T V N. Mateusz Kościukiewicz, zauroczony Małgorzatą, nie zwlekał z oświadczynami, choć ona początkowo nie planowała ponownie wychodzić za mąż. W końcu przekonała się do odpowiedzi tak. To był trudny moment w moim życiu. Byłam sama w Paryżu, pracowałam nad filmem. Rozstałam się z ojcem mojego syna Maćka i weszłam w nowy związek, wspominała w rozmowie z magazynem Wysokie Obcasy. Moi przyjaciele nagle zaczęli mnie surowo oceniać, uznając, że związałam się z kimś nieodpowiednim. Było wiele krytyki, wyznała w tym samym wywiadzie. Gdy Mateusz zaproponował, aby dała szansę ich miłości i związała się z nim na dobre i na złe, ostatecznie zgodziła się, mimo że jak przyznała na łamach Elle, nigdy nie uważała ślubu za niezbędny do szczęścia. Ale jeśli mężczyzna chce, byś została jego żoną, to jest to deklaracja, że traktuje cię poważnie, stwierdziła. Fakt, że Mateusz Kościukiewicz i Małgorzata Szumowska wzięli ślub, wyszedł na jaw dopiero rok po uroczystości. Mateusz nie ukrywa, że Małgorzata jest jego pierwszą prawdziwą miłością. Przyznaje, że relacje, które miał przed nią, nigdy nie osiągnęły takiego poziomu powagi. Aktor, mówiąc o różnicy wieku między nim a żoną, podkreśla, że nie ma ona dla niego żadnego znaczenia. Nigdy nie wszedłbym w związek, który stawiałby przede mną bariery, wyjaśniał w wywiadzie dla Wprost. Ślub dwudziestopięcioletniego aktora i trzydziestoośmioletniej reżyserki był znany jedynie ich najbliższym znajomym.
Tajemnica wyszła na jaw, gdy siedemnastego lipca dwa tysiące dwunastego roku Małgorzata i Mateusz pojawili się razem na premierze filmu Bez wstydu w kinie Muranów i po raz pierwszy publicznie pokazali swoje obrączki. Jeśli oboje mamy obrączki, to chyba jasne, co to oznacza, zareagowała Szumowska na pytanie jednego z reporterów o ich relacje. Mateusz Kościukiewicz zmienił się dzięki dojrzalszej żonie, co wielokrotnie podkreślał w swoich wypowiedziach. Małgorzata Szumowska i Mateusz Kościukiewicz, choć czasem pojawiają się razem na celebryckich wydarzeniach, starannie chronią swoją prywatność, szczególnie z myślą o córce Alinie oraz synu Małgorzaty z poprzedniego związku, który unika medialnego zainteresowania. Żyjemy z Małgośką dość zwyczajnie, na uboczu. Robimy swoje, mówił aktor w rozmowie z Wprost. Rano wstajemy, przygotowujemy śniadanie. Następnie odwożę dzieci do szkoły. Lubię też wpadać do mojej ulubionej kawiarni na kawę. Jeśli nie mam pracy na planie, siadam do komputera i pracuję, dbam też o dom, opowiadał. Mateusz jest przekonany, że spędzi resztę życia u boku kobiety, którą poślubił trzynaście lat temu. Czuje się szczęśliwy, spełniony i zadowolony z tego, co przynosi mu los zarówno jako aktor, jak i mężczyzna. Spotkanie Małgosi było przełomowym momentem w moim życiu. Żona wybiła mi z głowy głupoty, wyznał w twoim stylu. Małżeństwo i ojcostwo zmieniają perspektywę. Nie patrzę już tylko na najbliższy tydzień, miesiąc czy rok swojego życia, ale też na całe życie osoby, którą kocham i na której mi zależy. To życie jest dla mnie równie cenne jak moje własne, dodał.